Piotrze, jubileusz zespołu Feel, otwierasz festiwal. Czy czujesz jakąś presję w związku z tym?
Wiesz co, my, jak wiesz doskonale, jesteśmy żywym zespołem. To wiesz, że my po prostu jak wchodzimy na scenę, to jest żywo, jest gitarowo, bez multitracków, bez wspomagaczy na wokalu i tak dalej.
Tak.
Więc my jako zespół, myślę, że to jest nasze miejsce na ziemi. Czy jest presja? Powinna być presja. Będzie też mnie wspomagał zespół Pieśni i Tańca Śląsk, będą goście, no i przede wszystkim będzie publiczność. My jesteśmy, ja mam takie wrażenie, że naprawdę kochamy scenę i kochamy publiczność, wiesz, i myślę, że te 20 lat to nie miałoby miejsca, gdybym ja się trochę nie potrafił poruszać w tym świecie. Oprócz tego świata muzycznego, ale też ten świat show biznesu.
Powiedz mi, jaka jest najważniejsza zasada, żeby poruszać się mądrze po tej planszy?
Wiesz co, unikać niepotrzebnego rozgłosu, unikać. Ja to przerabiałem na własnej skórze przez 20 lat. Taką bym dał radę młodym artystom. Nie pchajcie się na wszystkie okładki, nie pchajcie się wszędzie, nie bądźcie tam, gdzie to nie jest związane z muzyką, tylko róbcie muzykę. Róbcie muzykę, wierzcie w muzykę, bądźcie po prostu blisko z muzyką, nie olewajcie swojego zawodu.
Dobrze. Czyli to jest taka twoja...
Dotyczy wszystkiego.
Dotyczy wszystkiego.
Również na przykład tak samo u ciebie. Nie olewaj swojego zawodu, bądź zawsze przygotowana, bądź te...
Staram się.
Tak, ja myślę, że na pewno widać. <laughs> Natomiast u nas to bywało różnie. My na początku byliśmy czasami jako zespół Feel, gdzie graliśmy te 300 koncertów rocznie, po prostu byliśmy chaotyczni.
Ostatnio napotkałam się na taki nagłówek, że oprócz tego, że wiadomo, jesteś artystą, muzykiem, Piotr jest przede wszystkim ojcem. I mam pytanie odnośnie najważniejszej zasady w wychowywaniu dzieci. Jaka jest to zasada u ciebie?
Wiesz co, nie podam takiej zasady, ale rzeczywiście ja po moim tacie, mój tata kochał, lubił. Lubił, kochał, mój tata. Świętej pamięci tata, Janusz. Ja mam to samo. Ja kocham, lubię. To jest bardzo ważne, że ja po prostu lubię spędzać czas i lubię odkrywać nowe rzeczy i słuchać, a to myślę nie zawsze idzie w parze, no ale tak to jest. Czym skorupka za młodu, ja tak miałem i teraz dokładnie to samo przekazujemy. Jak ty miałaś fajną mamę, a chyba miałaś, bo wyglądasz na fajną dziewczynę, no to jest duże prawdopodobieństwo, że po prostu będziesz fajna, po prostu będziesz spoko dziewczyną i dokładnie tak jest z nami po prostu dorosłymi.
Dziękuję.
I dlatego rzeczywiście ja nie tyle jakby z dziećmi jestem, bo jakby po rozwodzie, czy z moimi synami, czy z córeczkami, ale też przede wszystkim ja po prostu Jakby lubię obecność, lubię być, lubię przebywać, lubię wymyślać, planować, rowerować, siedzieć, nawet coś pooglądać na telefonie.
Kreatywny tata. A czy jesteś rodzicem, który ciśnie o naukę i o sprawy związane ze szkołą?
Nie, to nie ja.
To nie ty.
Ja bardziej podglądam, bo wiem, że marzenia dzieci są dużo ważniejsze niż czwórka z biologii.
O, to są piękne słowa, bo wiadomo, że każdy rodzic ma inne zasady.
O właśnie, tak.
Zapytam cię jeszcze o świat telewizji. Po kilku latach powraca serial Rodzinka.pl, a czołówka jest twoja.
Więcej, jeśli się da.
Znacie to wszyscy.
Błagam o więcej każdego dnia. Udało się?
I słuchaj, czy ty będziesz oglądał tę rodzinkę, która powraca?
<laughs> Ja będę oglądał, bo ja bardzo lubię Rodzinkę, tak. I zawsze czołóweczkę też oglądam, też lubię. Naprawdę lubię Rodzinkę.pl. Oni są po prostu świetni. Po prostu są świetni. Świetnymi aktorami.
Bo tak zastanawiałam się właśnie, czy tak zabiegany muzyk jak ty ma w ogóle czas, żeby oglądać cokolwiek w telewizji.
Ale pewnie, że tak. Słuchajcie, ja żyję normalnie. To jest właśnie całe clue funkcjonowania i dwudziestolecia też zespołu Feel. Na początku wariowaliśmy, żyliśmy jak wariaci po prostu, bo graliśmy po 300 koncertów rocznie, ja nawet nie wiedziałem, co się dzieje. Obecnie ja funkcjonuję tak, co czasami może być ujmą dla niektórych artystów, bo mogą pomyśleć, kurde, mało się tego. Naprawdę, wypośrodkujcie sobie sferę muzyczną, zawodową i sferę prywatną. A najlepiej do sfery prywatnej za dużo nie wpuszczać mediów.
No jeżeli chodzi właśnie o ten czas prywatny i oglądanie rodzinki, który bohater jest dla ciebie najfajniejszy może, z przyjemnością ci się go ogląda?
Kurde, wszyscy, ja ci powiem, Tomek Karolak to jest mistrzunio, nie?
Aktor, aktorka?
To jest mistrzunio i w ogóle młodzież.
Mocny charakter.
Tak, ale nie, znaczy nie, on jest taki właśnie pozytywny, nie? On jest taki, ja bym powiedział nawet taki hop ze Śląska. <laughs>
No i słuchajcie, tym miłym akcentem kończymy tę rozmowę. Koniecznie oglądajcie i rodzinkę i wpadajcie do Sopotu.
Wpadajcie, wpadajcie koniecznie. Sopot będzie naprawdę przepełniony muzyką i miłością. Wpadajcie.